Technik ekonomista. Zapraszamy! Na co dzień ekonomista może pracować w dziale handlowym.
Potrafimy obsługiwać program Subiekt, w którym sporządzamy dokumenty magazynowo-sprzedażowe, na przykład W Z albo P Z.
Może pracować także w dziale księgowości.
Potrafimy obsługiwać program Rachmistrz, sporządzać rozliczenia podatkowe i inne dokumenty związane z rachunkowością.
Technik ekonomista może pracować również w dziale kadry i płace.
Potrafimy obsługiwać program Gratyfikant, w którym sporządzamy dokumenty kadrowo-płacowe, takie jak na przykład umowy o pracę lub listy płac.
Ekonomista może zajmować również stanowiska w firmach związanych z bankowością, z ubezpieczeniami, podatkami, w dziale marketingu oraz we własnej firmie.
Faktury piszemy, my to umiemy!